Yo, siemano, z tej strony Gimon i witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft, ale muszę to zbudować na moim kanale i dzisiaj, widzowie, budujemy sobie pszczołę w Minecraft. No i co? Lecimy już z odcineczkiem. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zasubskrybuj. Dzięki. A więc jak widzicie, za mną znajduje się skrzynka, w której są oczywiście bloki, z których dzisiaj będę właśnie budował. Są tutaj no w sumie same betony, ale jeszcze tutaj dołożymy kilka właśnie kolorów wełny, no bo akurat teraz wpadłem na pomysł, jak to jeszcze fajnie to zbudować, ale na spokojnie wszystko po kolei. Od razu sobie tutaj wpiszę jeszcze wełna i wybierzemy sobie na pewno brązową wełnę. I jak na razie właśnie tak się prezentują nasze bloki. No bo z tego co widzę, to właśnie tutaj nie miałem w ogóle wełny, więc dlatego postanowiłem to zmienić. Ale dobra, słuchajcie, dzisiaj tak jak mówię, budujemy sobie pszczołę. Zacznijmy może właśnie od tego, że widzowie, zbudujemy sobie oczywiście na początku właśnie ten dół od pszczoły, abyśmy po prostu tutaj, wiecie, mieli jakby jak na razie rozrysowane, jak to ma wyglądać. Mam tutaj mniej więcej no, pokazane, jak ta pszczoła tutaj wygląda, no nie, żebym sobie tutaj troszkę mógł podpatrzeć, po prostu jakbym tutaj miał jakieś problemy. W sensie to bardziej to jest skrzydło, no bo ze skrzydłami może być trochę problem, szczerze mówiąc, ale myślę, że to jakoś tutaj to ogarniemy, mam nadzieję przynajmniej, że tak będzie. Więc dlatego teraz właśnie zacznijmy sobie od robienia tej pszczoły, tylko że już widzę pierwszy błąd, tutaj musi być to właśnie w tym kierunku. O, dobra, to jest właśnie tutaj podstawowa rzecz, że to powinno iść w tym kierunku, dobra. A więc tak, oczywiście ja wam na początku powiem właśnie, jaki jest mój plan odnośnie tej pszczoły. A więc tak, moim planem jest to po prostu, że na początku, tak jak właśnie teraz budujemy sobie podstawę, w sensie no początek, sam dół po prostu tej pszczoły, to teraz sobie budujemy dół, następnie zrobimy sobie w jakiś tutaj fajny sposób właśnie ten środek ciała i na samym końcu myślę, że właśnie zbudujemy sobie no skrzydła, a skrzydła to są szczerze mówiąc według mnie najcięższe do zbudowania, chociaż w sumie to zobaczymy, ale myślę, że kurczę, może być naprawdę ciężko. A tutaj są trzy klatki odstępu, więc raz, dwa, trzy, ale no naprawdę to będzie serio według mnie ciężkie do zbudowania, no bo te skrzydła, wiecie, one są takie niestandardowe, no nie? Wiecie, o co chodzi. Chyba tyle ona ma tych, tak mi się wydaje. No tak, dobra. Dobra, więc następnie użyjmy sobie właśnie tej żółtego betonu, abyśmy mogli tutaj zrobić właśnie ten na początku średnią część ciała. Okej. I ta pszczoła mniej więcej będzie taka, takiej właśnie długości. Ona nie będzie jakaś taka, wiecie, mega ogromna, chociaż w sumie okej, jest to duży rozmiar, ale myślę, że właśnie taki rozmiar jest odpowiedni. A jeszcze mam pomysł, żeby zbudować sobie tej kwiatka, że na przykład patrzcie, że ona na przykład leci sobie do kwiatka, albo coś w tym stylu, taki mam właśnie pomysł. Ale najpierw sobie musimy tutaj to wszystko dookoła zrobić. Oczywiście Żebyśmy to mieli mniej więcej tutaj rozrysowane. Więc dobra, tutaj już mamy mniej więcej to pokazane, jak to będzie wyglądało. Oczywiście później dodam te wszystkie elementy, to wiecie, ten brązowy cały itp. Itd., ale to wszystko na spokojnie. Najpierw chciałbym właśnie tutaj to sobie mniej więcej zbudować oraz rozrysować. Okej, a więc jak już mamy tą część właśnie tutaj zbudowaną, to w sumie to wygląda jak jakiś... Nie, ej, dobra, to mi wygląda jak klocek Lego. <laughs> Ej, ej. Patrzcie, to tutaj mamy taki... Patrz, to jest klocek Lego. <laughs> Ej. No patrzcie, dosłownie jak klocek Lego, co to jest? Nie, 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 dobra, spokojnie, to za chwilę ulepszę. Wiem, że tak na razie to nie wygląda jak pszczoła. W sensie, dobra, no Minecraftowa jakoś tutaj tak lepiej wygląda, ale na spokojnie wszystko za chwilę tutaj ogarniemy sobie. Dobra, więc na początku właśnie tutaj zaczniemy też od użycia tej wełny właśnie brązowej, bo właśnie ten odwłok od tej pszczoły, myślę, że zrobimy sobie z wełny, no bo w sumie to nie chciałbym, żeby każdy, w sensie inaczej, bo tutaj będą też takie paski, no nie? Po prostu brązowe. Ja bym nie chciał, żeby na przykład te paski były z tego samego koloru, co no właśnie ten odwłok po prostu, no nie? Bo to by byłoby trochę bez sensu według mnie i by to trochę tak się mieszały te kolory, więc dlatego musimy właśnie to tutaj sobie zmienić. Tutaj mam też właśnie podgląd, jak widzicie, już to mówię po raz kolejny, ale tutaj też chcę to po prostu podkreślić. Okej, zrobimy sobie właśnie to w taki sposób, że co myślę, że nie wiem, co drugą kratkę mniej więcej będzie właśnie tutaj ta kreska. I w sumie ile tych kresek mi się tutaj zmieści? Może z 3 w sumie. 3 będzie chyba to wystarczająca ilość. No dobra, na spokojnie, spokojnie 3. 3 tak na razie tutaj nam wystarczy. Jeśli będziemy potrzebowali więcej, no to po prostu sobie najprościej w świecie dobudujemy. Dobra. A już tak tutaj, jak już do Was mówię, to przypominam Wam tylko, że już 20 czerwca o godzinie 13:30 startuje mój nowy projekt na kanale, gdzie warto obejrzeć w sumie go według mnie. Ja oglądam już któryś raz ten sam odcinek, bo to będzie nowa seria, ale naprawdę mi się mega podoba, myślę, że jest kozacki efekt, więc po prostu no subskrybujcie, żeby nie przegapić tego projektu, jeśli ktoś by tutaj po prostu zapomniał daty. Ale dobra, myślę, że w sumie możemy trochę bliżej te paski zrobić, no bo to jest trochę za daleko. Więc ten sobie pasek przeniesiemy, a ten drugi po prostu zostawimy w taki sposób, że on będzie może w tym miejscu. Tak, dobra. Myślę, że w tym miejscu w sumie on będzie idealny wręcz, bo po prostu tutaj trzeba trochę też, wiecie, trochę tak odstępu, jeśli chodzi o tą końcówkę żółtego, a ten brązowy, no nie?
Dobra, ej, dobra, jak na razie coraz lepiej to właśnie przypomina według mnie pszczołę. Następnie oczy. Oczy są koloru niebieskiego, z tego co zauważyłem, pokaż się. No, właśnie czarny oraz właśnie tutaj, jak się nazywa? Niebieski. Niebieski, czarny. Tylko że ta pszczoła jest trochę taka, no widzicie, taka trochę spłaszczona. I dlatego chyba to jest sobie nawet tutaj to po prostu trochę powiększę, żeby to mi nie przeszkadzało. Bo kurczę, jak ja widzę po prostu, że jakaś budowla jest tak spłaszczona, jest tak spłaszczona, jest tak, wiecie, niewymierzona w ogóle, to naprawdę mi się nie chce już tego budować. Po prostu mi się nawet nie chce na tą budowlę patrzeć. Więc teraz po prostu to musimy naprawić, ale kurczę, no serio, ja po prostu nienawidzę, jak taka budowla jest na przykład, no nie jest idealnie zrobiona po prostu, nie jest tak, wiecie, tak idealnie wszystko wymierzone i w ogóle po prostu wolę mieć wszystko idealnie poukładane, wymierzone, żeby to ładnie wyglądało, a nie po prostu, wiecie, że tak byle jak, no nie? I dobra, teraz mamy to, o, na przykład teraz mamy to według mnie już lepsze. No to jest taki bardziej kwadracik, bym powiedział. Dobra, następnie oczy. Oczy będzie w sumie trochę łatwo nawet zrobić, tylko pokaż oczy. Halo, halo, pokaż się. No właśnie, oczy będzie bardzo łatwo zrobić. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ojej. Ej, ej, w sumie? Ej, dobrze to wygląda w sumie, tak szczerze mówiąc. No. Czekaj, czekaj, jak ja to zrobiłem? Bo to trzeba... Czekaj, jakoś to tutaj było. Tylko że już nie wiem jak. Tak? To będzie wygląda jak okulary. Nie, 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 dobra, chwila. Ale to jest naprawdę mega dobry pomysł, no bo patrzcie, tutaj już mi intuicja podpowiada, że tutaj trzeba to w jakiś taki fajny sposób właśnie zrobić. Na przykład, kurczę, to jest na przykład, o, tak to zrobimy, patrzcie, patrzcie, patrzcie to. Tak, może tak na przykład. O, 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 o. I ta przykład nie jest złe już. Na przykład tutaj będą czułki. No kurde, ej, to jest dobre. Ty, ale ono coś tutaj ma w ogóle, czy ten, czy nie? Ono ma aparat stąd, z tego co kojarzę. Pokaż, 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 pokaż się. Nie, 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 nie. Chodź tu. Nie masz nic, okej. Czyli to te oczy musiałyby być trochę niżej, z tego co właśnie widzę, żeby tam nie przeszkadzało, więc tak też zrobimy po prostu. Ale dobra, to jest mega fajne w ogóle. Mega fajnie mi te oczy wyszły według mnie. Mam nadzieję, że wam też się podobają, ale nie no, są fajne szczerze. Szczerze mówiąc, są mega fajne według mnie. Albo patrzcie, możemy jeszcze tak zrobić, czekajcie. To sobie zrobimy tak. To sobie zrobimy, nie, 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 tak. To tak. Tak, o, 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 patrzcie, po prostu tak do ściany. A tu damy jeszcze czarny kolor, po prostu czarny, czarny beton.
I tak się to prezentuje. Oho, no i perfekt. Perfekt. Tylko czekajcie, jakby tutaj ułożyć jeszcze. Na przykład może tak? Nie, nie, nie. Chwila, chwila, bo tutaj idziemy w dobrym kierunku. Idziemy w bardzo, ale to bardzo dobrym kierunku. Dobra, zostawmy tak to. Dobra, w sumie to wygląda jak taka naprawdę pszczoła. No, no, no. Nie, popatrzcie, porównajcie sobie to, a porównajcie sobie to. No, naprawdę jest to mega podobne w ogóle, serio. Dobra, następnie czułka. Czułka sobie zrobimy właśnie... Dobra, czyli że tak jak myślałem, okej. Czyli że na przykład czułka sobie zrobimy właśnie tak. Tak oraz tak. I kurczę, to jest naprawdę przekozackie, przekozackie. A właśnie, mówiłem o tym projekcie. No, według mnie opłaca się to oglądać i ogólnie... Oj, sorry. Ogólnie to pamiętajcie, że do 19 czerwca robimy daily na moim kanale. No bo w sumie 20 czerwca to startuje mój nowy projekt, a do 19 czerwca robimy daily właśnie na moim kanale. Filmy codziennie są o godzinie 12:10, więc zapraszam serdecznie każdego, kto tutaj właśnie mnie ogląda codziennie o godzinie 12:10. Dobra, to jest mega fajne. Może bym sobie tutaj powiększył. Oj, dobra, może lepiej w sumie nie. Dobra, nie, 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 nie trzeba. Dobra, a nie no. Szczerze, mega, mega fajne, mega fajne. Na przykład byśmy może zrobili tak w sumie jeszcze, patrzcie, tak. No nie, to jest takie, to w sensie to jest okej, ale to jest takie za blisko siebie, nie? Ja to tak odczuwam. Więc po prostu to sobie tutaj zrobimy tak. No i tak jest też git. No, dobra, tak jest mega git. Dobra. Ej, no powoli to serio wygląda jak pszczoła, serio. Dobra, i teraz, o nie. Widzę, wiecie co tam zostało? Zostały nam skrzydła. Teraz nam zostały skrzydła. Ja nie potrafię zrobić skrzydeł. W sensie, mogę spróbować, ale... O, to będzie ciężkie, to będzie naprawdę ciężkie po prostu. Nie wiem, jak to ma w ogóle wyglądać. Nie myślałem nad tym w sumie aż tak bardzo. Coś tam myślałem, jakby je zbudować, ale... Możemy spróbować. Ej, dobra, możemy w sumie spróbować, ale tutaj już powoli zaczyna dobrze wyglądać, szczerze. No patrzcie. To na przykład tutaj zaczyna serio, realnie dobrze wyglądać. No, patrzcie, patrzcie, na przykład tak. I sobie na przykład tutaj zaokrąglimy. Tak, tak, tak. Tak. I tak. Ej, co jest? Ej, ej, patrz, ta szkło. O kurde, ty. Szkło. Białe szkło. Nie gadaj, ty. Ej, i patrz, tam taki pasek. Ej, jakie to będzie dobre. Ej, co jest? A na przykład tak. Tak i tak. Ej, co jest w ogóle, że ja takie te... W sensie, to jest najlepsze w ogóle ten... No, skrzydła, ale one są też mega git. No, nie powiedzcie mi, że nie, serio. Jak na pszczołę, to serio git. 3, 4, 5, dobra. 3, 4, 5, ale nice. Naprawdę podobają mi się te skrzydełka. A nie, nie, czekajcie.
Raz, dwa, trzy, no tak. Ja to jakoś dziwnie robię w ogóle. Nie wiem, jakoś tak mi to nie pasuje. Dobra, nieważne. Ale serio, podobają mi się te skrzydła. Spróbujmy tutaj właśnie odwzorować tak samo, żeby one były symetryczne. Dobra, i teraz... Czekajcie, i teraz jak to ma iść? W zakończeniu. W zakończeniu to ma iść... Aha, tu idzie tak. I tu idzie jeszcze tak. Albo tak. No jakoś tak. O, tak, dobra. Mam to git. Czekaj, czekaj, dobra. Tu jeszcze się przypatrzmy. No. W sensie te skrzydła nie są aż takie super, ale wiecie, mogło być gorzej na przykład, no nie? Mogliśmy to w gorszy sposób o wiele zbudować, a serio to i realnie mniej więcej wyszły nam te skrzydła, serio. No ej, co jest, ty? Jak ja tej skrzydła w ogóle zbudowałem? Ej, dobra, ej, mega fajne. W sensie, mi się podoba. Nie wiem, czy wam się to podoba, ale no, mi się to mega podoba. Serio. No patrz, jaka pszczoła, stary, normalnie pszczółka tu jest. Pszczółka Maja normalnie. Co to jest? Ej, dobra, to jest mega fajne. Nie sądziłem, że aż tak dobrze właśnie zbuduję tę pszczołę. Tak szczerze mówiąc, jak tutaj planowałem ten film. Ale yo, dobra. Tak się prezentuje nasza pszczoła, ale jeszcze to nie jest koniec. A jeszcze żądło, faktycznie żądło. Właśnie żądło, ale musimy jeszcze zbudować kwiatka. Jak chciałem powiedzieć kwiatka, nie żądło. Ale to sobie mniej więcej gdzieś... No gdzieś to jest po prostu żądło, żeby nam się to po prostu na linii mieściło. Dobra, i to już mamy. Następnie, co następnie? A więc ten kwiat właśnie będzie tutaj, myślę, że z na pewno betonu. Beton to jest obowiązek, jeśli o to chodzi. I też tutaj kilka odcinków temu w sumie budowałem tej kwiaty, tylko to nie kwiat, gdzie to było? To tu budowałem kwiaty. Nie wyszło na jakoś najgorzej, ale właśnie może jeden z tych kwiatów sobie tutaj odwzorujemy, na przykład ten, bo tym się mi mega podoba i właśnie takiego kwiatka możemy sobie zbudować na przykład. No nie? Na przykład w sumie, albo obok tej pszczoły, o! Żeby to mniej więcej nam tak naturalnie to wyglądało, po prostu żeby ten kwiat nam nie zasłaniał tej pszczoły. I tak po prostu to sobie właśnie zbudujemy w taki sposób mniej więcej. Dobra, ten kwiat będzie taki może niestandardowy, że tak powiem, po prostu, no bo on będzie mniej więcej tak właśnie się tutaj prezentował o, w taki oto sposób. Tak, dobra. Teraz to zrobimy jeszcze tak w górę trochę. To sobie zrobimy tak i okej, dobra, jak na razie tak się prezentuje nasza łodyga tego kwiatka. Nie jest ona najgorsza. Jest w sumie git. No jest git, dobra. I teraz tak, teraz to zrobimy sobie coś takiego. To musi być chyba tak.
A, chwila, bo będzie, że ten kwiat jest większy od tej pszczoły. Nie, nie, nie. Tak nie chcemy, dobra. To zróbmy może przed tak. A właśnie, to musi być okrągłe, dobra, to musi być ten. To nie może być w taki sposób, więc po prostu to zrobimy sobie tak. Ten kwiat będzie nawet większy niż tamten, a mniej więcej na tym samym wyglądzie będzie on właśnie tutaj się prezentował. Okej, dobra, no i git. Czy to jest git? Czegoś mi brakuje w tym kwiatku. Czegoś mi tutaj brakuje. Może takiego czegoś? O. Takie zdobienia właśnie. Takie zdobienia nam tutaj się też przydadzą. I okej. I dobra, jest git. Patrz, tutaj mamy kwiatek, tutaj mamy pszczołę. I co to w ogóle nam... Dobra, to jest mega fajne. Szczerze, mega fajnie to wyszło. Tak w ogóle. No popatrzcie, patrzcie. Tutaj mamy pszczołę. Mamy taką, oto taką wielgachną pszczołę. A tu obok tej pszczoły jest taki ogromny kwiat, prawie że większy od niej. Więc naprawdę wow! Widzę, co tam w ogóle wyszło, w ogóle co tutaj w ogóle stworzyłem. To jest naprawdę mega ładna budowla, mega mi się ona podoba. I myślę, że właśnie to jest fajna budowla, która nam wyszła. Kwiat też się mega dobrze prezentuje. A więc co, widzowie, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Pokażę wam jeszcze raz wokół, jak się prezentuje właśnie ta budowla pszczoły, a następnie budowa właśnie tej kwiatka. Tak się to prezentuje wszystko. Od dołu, właśnie od góry. No, myślę, że też skrzydła też mega ładnie wyszły. Tak mega, mega ładnie. Tylko tutaj widzę błąd, tak, o, dobra, tak to powinno być. Ale naprawdę mega koks, serio. No, więc tak jak mówię, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia, cześć, na razie, pozdro. Adios, amigos, niech wam sprzyja dobry los. Nara!